Szczecin Długie, planowy przyjazd o godzinie 17:18, wjedzie na tor pierwszy, przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Siemano, z tej strony Davo Kolejowy, moi drodzy, mam taką akcję, że jak zostawicie komentarz, to subskrybuję was. Nieważne, czy macie kanał, czy nie, to was subskrybuję. Więc polecam, a mamy S1, S2 podany, więc polecam nie komentować, ale zasady, miły komentarz ma być, to daję wtedy serduszko, odpowiedź i najważniejsze, czyli subskrybuję twój kanał. A jutro idę do dentysty, to proszę subskrybujcie i lajkujcie i dawajcie komentarze, bo jutro idę do dentysty, bardzo was proszę. I się boję trochę. Więc pomóżcie. Dajcie serce, dajcie lajka w komentarzach. N63H007 007. Pojechała hybrydka N63H007 jako Regio Rega. Więc polecam, moi drodzy, mnie subskrybować, komentować i lajkować. Jutro idę do dentysty. A więc, moi drodzy, proszę, dajcie łapeczkę, subeczka i komentarz z serduszkiem może, albo jakimś miłym słowem. Tylko ma być miłe. Inaczej nie będę dawał serduszek i subskrybował waszego kanału. Nieważne, no, tylko na tym filmie możecie mnie dać. Mnie dawać komentarze i ja wtedy was subskrybuję. No, szybko. No, dawajcie, dawajcie. Czasu nie mamy za dużo. Subskrybujcie, lajkujcie, Davo Kolejowy.